Dzisiejszy materiał będzie krótki, ale mam nadzieję treściwy. Jego autorką w oprawie wideo jest moja kochana maszyna losująca, która kiedy ja grałem, postanowiła zadbać o Was, bo konwent, na którym byliśmy, był naprawdę ciekawy i warto byście zobaczyli, jak wyglądał. Tak więc 14 czerwca wybrałem się w Warszawie na krakowskie Przedmieście, gdzie w namiotach pomieściło się wcale sporo graczy. Swoje miejsce znalazły również sklepy planszówkowe i wydawnictwa, więc można powiedzieć dość standardowe podejście do sprawy, jeśli chodzi o wykonanie, ale już miejsce to dość nowatorska zabawa. Dzięki takiej ekspozycji sporo osób, które pamięta i zna nieszczęsnego Chińczyka i Monopol, zobaczyło coś zupełnie innego, a wiele osób bez żadnych oporów podeszło i wkręciło się w wir zabawy. Ze swojej strony miałem przyjemność tłumaczyć alternatywy 4 kompletnie nieobeznanemu towarzystwu, gdzie średnia wieku sięgała na oko 60 lat i powiem, że mocno się zawiodłem na sobie, bo kiedy tylko zobaczyłem przyszłych graczy, stwierdziłem, że będzie ciężko, a już po pół godzinie grali jak z nut. Dziś jest mi wstyd. Cieszę się jednak, że plenerowe planszówki zebrały tylu fanów i mam nadzieję, że powiększyło to nasze małe statko. Konwent z formą promocji, nie dla wyjadaczy, jest genialnym pomysłem i ponownie z chęcią wezmę w nim udział następnym razem. I wiecie, na koniec mam takie pytanie. Waszym zdaniem, jak można jeszcze promować planszówki? Dla odpowiadających i udostępniających ten materiał dodatkowe losy w nadchodzącym konkursie, gdzie można wygrać World of Tanks. Sam konkurs już bardzo, ale to bardzo niedługo.